Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Bernard od Matki Bożej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
O wy wszyscy, którzy idziecie przez drogę, obaczcie i przypatrzcie się, czy jest boleść jako boleść moja. Droga życiowa Najświętszej Dziewicy, dla tego, kto patrzy na nią powierzchownie, jest usłana samym szczęściem i kwiatami. Niepokalana Matka Boża, wybrana ze wszystkich córek ludzkich, ciesząca się swym boskim Synem, najpiękniejszych synów człowieczych, czyż to nie powody najwyższej radości? O tak, nie przeczymy temu, ale dodajemy, że te powody najwyższej radości są również przyczyną największych bólów. Dlatego, że była niepokalana, była najdoskonalszą istotą. Miała najczulsze serce, a więc ból tym głębiej ją przenikał. Dlatego, że była Matką Bożą, cierpiała bezmiernie, bo przez to brała czynny udział w odkupieniu ludzkości. Dlatego, że była wybrana ze wszystkich, stała najbliżej Jezusa, najbardziej odczuwała Jego ból. Dlatego wreszcie, że cieszyła się swym Synem, najpiękniejszym synów człowieczych, całe morze goryczy zalało jej macierzyńskie serce, gdy widziała go sponiewieranego, zbitego, nie mającego krasy ani piękności, wzgardzonego i najpodlejszego z mężów. Obaczmy więc i przypatrzmy się. Nie spoglądajmy na życie naszej Matki Bolesnej tylko powierzchownie, lecz zbliżmy się do samego jej serca, by dosłyszeć jego tętno, a wtedy dopiero prawdziwie poznamy jej życie.
O wy wszyscy, którzy idziecie przez drogę, obaczcie i przypatrzcie się, czy jest boleść jako boleść moja. Bo mnie jak winnicę obrał Pan. Z wysoka spuścił ogień na kości moje, uczynił mnie spustoszoną, przez wszystek dzień żałością utrapioną. Przeto ja płaczę, a z oczu moich płyną wody, bo się oddalił ode mnie Pocieszyciel. Obacz, Panie, żem uciśniona, wzruszyło się wnętrze moje, przewróciło się serce moje we mnie, bom gorzkości jest pełna. Ustały od płaczu oczy moje, strwożyły się wnętrzności moje, napełniona jestem gorzkościami, napojona piołunem. Oto słabe echo tego, co przeżywała Najświętsza Dziewica. Te słowa proroka, tak bezbrzeżnie smutne, a które Kościół wkłada w usta Matki Bolesnej, nabiorą prawdziwej treści, gdy się głęboko w nie wniknie. O wy wszyscy, którzy idziecie przez drogę. Żeby spotkać Maryję, ujrzeć ją, trzeba iść drogą do jej drogi podobną. Droga Matki Bolesnej to uciążliwa podróż do Betlejem, to bolesna ucieczka do Egiptu, to szukanie Jezusa po jerozolimskich ulicach, a przede wszystkim to pochód za swym Synem na Kalwarię. Jeśli nasza droga życiowa przez umiłowanie cierpienia nie upodobni się choć trochę do drogi naszej Matki Najboleśniejszej, nie spotkamy jej. Nie potrafimy odgadnąć i odczuć jej cierpień. Nie ujrzymy nigdy z bliska jej bolesnego oblicza. Obaczcie i przypatrzcie się. Potrzebą, koniecznością niejako serca kochającego dziecka jest rozważanie cierpień swej matki, które dla niego poniosła. A jednak mała jest liczba tych prawdziwie kochających, wdzięcznych dzieci. Do Marii de Agreda rzekła Najświętsza Dziewica te pamiętne słowa, które się nam na zawsze winny wyryć w sercu.
Jest mi bardzo smutno, że tak mało znajduję tych, którzy by współczuli ze mną. Ta obojętność będzie tym większą winą dla złych chrześcijan na sądzie ostatecznym, gdyż ujrzą wtedy, że nie tylko byli niewdzięczni, lecz okrutni, bez odrobiny serca dla najbardziej kochającej ich matki. Patrzę teraz, mówiła podobnie do świętej Brygidy, na moje dzieci żyjące na świecie, czy które przypomni sobie o boleściach swej matki i zechce z nią współczuć. Lecz niestety znajduję zbyt małą ich liczbę. Dlatego ty, córko moja, gdy jestem od tak wielu zapomniana, ty nie zapominaj o mnie. Rozważaj me boleści i staraj się, o ile możesz, naśladować mnie w nich. Jakże bolesna skarga najczulszej matki. Obaczcie, przypatrzcie się. Przeto ja płaczę, a z oczu moich płyną wody, bo się oddalił ode mnie Pocieszyciel. Święty Jan od Krzyża, doktor mistyczny, mówiąc o cierpieniach duszy, twierdzi, że mogą urosnąć wprost do bezmiaru. Albowiem doskonałą duszę wypełnia całkowicie Bóg, który jest bezmierny. Gdy więc On się usunie, ukrywa przed duszą, zostawia po sobie bezmierną próżnię i bezmierny ból. Jeśli to odniesiemy do Najświętszej Dziewicy, ujrzymy, jak ogromna musiała być jej boleść. Jezus bowiem nie tylko całkowicie, lecz w najwyższej mierze wypełniał jej duszę. Gdy się więc niejako chwilowo usunął, przysłonił morzem boleści, zniewag, poniżenia i wzgardy w czasie swej męki. Kto może wypowiedzieć, co wtedy odczuwała Najświętsza Matka? Strwożyły się wnętrzności moje, napełniona jestem gorzkościami, napojona piołunem. W tych słowach znajdujemy choć część odpowiedzi.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje.
Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Najboleśniejsza. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.